Mieli być wolontariusze. No to, Arku, jesteśmy. Dziękujemy Ci serdecznie, Arku, za Twój projekt Murowana Goślina Biega Nocą. Dziękujemy, że dzięki temu projektowi mogliśmy się wszyscy przez cały rok spotykać i moglibyśmy, mogliśmy się spotkać także dzisiaj na tej sali, powspominać, pośmieszkować. Dzięki, Arek.
Maruda Hania, starsza pani, wita Areczka. Areczku, pamiętasz, jak byliśmy na zawodach w Trzemesznie, w turnieju Sołectw w ping-ponga? W ten czas nie było jeszcze biegów, więc jeździliśmy w tenisie. Arku, to dzięki tobie poznałam, co to jest duatlon, dzięki tobie wiem, co to jest M T B, dzięki tobie przejechałam Bindugę cała i zdrowa do mety. Arku, dziękuję tobie za wszystko, za wszystko, co zrobiłeś dla mnie, dla, dla wszystkich tutaj. Zarażaj swoim optymizmem y, wszystkich w Czerwonaku, tak jak zaraziłeś nas w Murowanej Goślinie. Pamiętaj o nas, możesz zawsze na nas liczyć. Y, Czerwonak nie jest daleko. Y, pamiętasz, jak powiedziałeś mi, że odchodzisz y, z urzędu? Co, co tobie powiedziałam? Czerwonak nie jest daleko, zawsze na nas możesz liczyć. Tam, gdzie ty, tam my.
Arku, znam Ciebie jako organizatora imprez sportowych i pierwsze słowo, które na, nasuwa mi się na myśl o Tobie, to profesjonalista. Wszystkie imprezy, które organizowałeś, czy biegowe, czy rowerowe, czy Nordic Walking, zawsze cieszyły się dużym, dużą frekwencją, co świadczy o tym, że potrafiłeś wyjść naprzeciw oczekiwaniom ludzi. Murowana biega nocą, no ten bieg przyciągał setki biegaczy, niezależnie od pogody, czy palące słońce, czy marznący deszcz, czy wiatr. Ludzie przychodzili, przychodzili zmierzyć się, rywalizować ze sobą, ale z drugiej strony przychodzili na spotkanie towarzyskie, bo pomimo, że byli z różnych miejscowości, z różnych klubów, na różnym etapie swojej ścieżki biegowej, to tam byli jedno, byliśmy jedną rodziną, jedną drużyną, twoją drużyną, bo to ty byłeś animatorem, wodzirejem i tworzyłeś w dużej mierze atmosferę tego biegu. Bardzo Ci dziękujemy za to. Życzymy Ci sukcesów na nowym miejscu pracy. Nie uciekłeś daleko, więc możesz liczyć na naszą frekwencję na swoich kolejnych przedsięwzięciach. I dziękujemy Ci za wszystko, co robiłeś do tej pory w gminie Murowana Goślina.
Arku, dziękuję Ci, że mogłam dzięki Tobie rozpocząć przygodę z moją, moją z bieganiem. Miałam okazję wziąć udział we wszystkich praktycznie imprezach organizowanych przez Ciebie na terenie gminy i w okolicach. Fajne w tym wszystkim jest to, że jednoczysz wszystkie grupy biegowe, które są na terenie naszej gminy.
E, I nie tylko. E, Dziękuję Ci też za to i najbardziej Ci za to dziękuję, że przychodzisz do gminy Czerwonak, w której ja mieszkam, i mam nadzieję ogromną, że wszystkie kluby biegowe, które są na terenie gminy Murowana Goślina i Czerwonak, będą razem wspólnie startować w zawodach, które Ty organizujesz. I bardzo Ci za to dziękuję.
Są chwile, co w pamięci zostają, choć czas mija, one nie mijają. Są osoby raz poznane i nigdy niezapomniane. Cząstką Twojego życia jesteśmy, więc o nas stale pamiętaj, bo my myśleć o Tobie będziemy i w szarym dniu, i od święta. Będziemy o Tobie zawsze pamiętali i wszystkie chwile wspólne przypominali. Dlatego zanim się rozejdziemy w swoje strony, wiedz, że zawsze będziesz dla nas niezastąpiony. Jesteś przyjacielem od serca, tego mówić nie muszę, bo mało kto ma tak wspaniałą duszę. I na koniec cytat jeszcze przytoczyć muszę. Człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Arek, dziękujemy.
Arek, dziękujemy.
Dziękuję, Arku, za ostatnie pięć lat współpracy w Murowanej Goślinie. Dziękuję za tą znajomość, za, mogę powiedzieć już przyjaźń, za to, że mogliśmy współpracować na wielu polach. Dzięki za wszystko.
Tyle lat współpracy.
Miało być fajnie.
Hmm.
No.
Nie na to się pisałem, jak przychodziłem do was do referatu.
Kurde, bieganie po lesie jakieś. Bez sensu, nie po to robiłam magistra.
Po lesie. A tu no, pobieganie nocą, w deszczu.
Hmm.
Zima, nie zima, jesień, nie jesień.
Giry mokre.
I co chwilę coś, nie? Biegi, rowery, siatkówka, piłka nożna, lekkoatletyka. Co chwilę coś wymyślał.
No.
Daj spokój, ja przyszłam do urzędu, żeby kawę pić, a nie latać po krzokach.
Nie? Człowiek, kurde, myśli sobie, przyjdzie do urzędu osiem godzin, pyk i do chaty. A tu cały czas.
Weekendy zarwane.
Świątki, piątki. A teraz sobie jeszcze, kurde, biegi nocą wymyślił.
Tak.
Paranoja.
Paranoja. A się tam będą męczyć teraz z nim.
No.
Tak jest.
Ja pamiętacie, pamiętacie jak marudził?
Wcale mi ich nie żal.
Jak jeszcze Romka pracowała?
No.
Mister Niet na niego mówiliśmy.
Jest, mister Niet.
Mister Niet.
A, znamy.
Nic mu nie pasowało.
Ale słuchajcie, no, mogło być gorzej.
Gorzej?
No tak, no mógł lubić balet.
Nie, nie, nie świecisz się.
Włosy poprawiam, a nie świecę.
Przepraszam.